Halo?
Halo, witam panie Adamie, Karol Owsiany, z tej strony firma TradingView. Ja kontaktuję się z panem w sprawie wypłaty pana środków z pana portfela handlowego. Pamięta pan?
No, TradingView. No wiem, że takie coś jest. Pan tam pracuje na tej stronie?
Posiada pan konto handlowe na naszej platformie.
Aha.
Nie wiem, dlaczego nie zrealizował pan wypłatę.
A co pan tak wschodem zajeżdża?
Proszę?
Co pan tak wschodem zajeżdża? Takim śmieciem wschodnim.
Nie rozumiem.
Coś pana zamurowało. Co się pan wyciszasz? Żeby tego burdelu skamernianego nie było słychać?
Nie, o co chodzi panu? Ja nie rozumiem, bo ja kontaktuję się z panem w sprawie wypłaty pana środków z pana portfela handlowego.
O jajco!
Dobrze, ja podłączę starszego specjalistę, proszę porozmawiać.
Z jakiego portfela? Wschodni pajacu, ty! Halo, pajacu. Słyszysz?
Proszę powtórzyć.
Pajace wschodnie, co tam? Jeszcze raz? Powtórzyć? Halo, halo.
Halo.
No co tam pajace?
Proszę powiedzieć, czy chce pan dostać swoją wypłatę, czy nie? Tylko powie pan.
Nie, wschodnie pajace nic nie wypłacają, kradną tylko. A ty jesteś wschodni śmieć.
No, to znaczy, że był pan kiedyś oszukany przez naszą firmę.
Nie, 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 nie byłem. Przecież ty nie jesteś żadnej firmy.
Dobrze, a dlaczego pan mówi, że...
No bo ja słyszę ciebie.
Proszę?
Przecież ja słyszę, skąd ty jesteś.
No oczywiście, że słyszy mnie pan.
Za wschodniej granicy. Od Polski. Następny się będzie wyciszał.
Okej.
Co okej?
To znaczy, że nie chce pan zresztą wypłatę. No to niech mi pan tak powie.
A co mam cyfrki same wypłacać? I co, AnyDeska zainstalujemy, żeby wypłacić?
Proszę?
Co? Czy coś innego? Supremo? TeamViewer? Co jeszcze zainstalujemy do wypłaty? Deklarację mi podeślecie, nie? Z Screen Connecta, co?
Okej, dobrze. Ja nie chcę gadać z panem.
No.